Materiały. Materiały, które program będzie pobierał do przeliczenia przegrody, możemy tworzyć sami. Możemy je edytować, wprowadzać współczynniki lambda od producentów. Materiały wybieramy w tym punkcie podczas liczenia przegrody. To są przykładowe materiały, które są aktualnie wpięte w projekt. Główną informację pobieraną z materiałów jest lambda. Grubość pobierana jest z projektu. Lambdę wprowadzamy w pliku niezależnym. Podaje nam w ten sposób grubość przeliczeniową oporu cieplnego. Jak modyfikować materiały i jak wprowadzać własne materiały. W pasku narzędzi U-term mamy zakładkę Term Projekt i w tym momencie otwierają nam się trzy katalogi materiałów. Jest to plik, który możemy edytować i wprowadzać własne materiały. W tym momencie wprowadzane są przykładowe materiały. Jeśli chcemy je zmieniać, współczynniki, opisy, nie ma żadnego problemu. Jeżeli chcemy wszystkie wykasować, również nie ma problemu. Ważne jest, aby zostawić pierwszy materiał, ponieważ jest to plik CSV i zlikwidowanie pierwszego spowoduje problemy z programem. Po prostu będzie źle odczytywał dane. Załóżmy, że nie interesują nas materiały zawarte w projekcie, chcemy wprowadzić własne materiały. W momencie, kiedy tak zostawimy, proszę zwrócić uwagę, że podczas wybierania przegrody nie mamy do wyboru żadnego materiału. Wprowadźmy teraz własne materiały. Mamy tutaj przykładowe materiały z innego projektu, współczynniki. Wprowadźmy teraz kilka materiałów. Wprowadzamy współczynniki, trochę opisu. Proszę zwrócić uwagę, że specjalnie tutaj tak to zostało wykonane, aby pokazać, że podczas wpisywania lambdy, jeśli damy przecinek albo kropkę, program nic nie powie. Będzie to przeliczał jak po współczynniku jednostkowym.
Zdarza się, że niektóre programy w CAD potrafią nie rozróżniać tego i przez to psują się obliczenia. W tym momencie program jest tak przygotowany, że kropkę i przecinek będzie traktował równorzędnie. Nie wyskoczy nam żaden błąd. Zapisujemy, nie musimy zamykać programu Excel. Wybieramy przegrodę, która nas interesuje. Mamy wszystkie materiały. 0,82 cynk wapienno-cementowy. Jeżeli cokolwiek zmienimy tutaj i zapiszemy to ponownym wybraniu mamy współczynnik skorygowany. Proszę tutaj zobaczyć. Jest skorygowany.